Witam Was serdecznie, z tej strony Alan. Tak już w sumie zastanawiałem się, czy wrzucić ten film, czy nie wrzucić, ale nie mogę Wam nie powiedzieć tego, co chcę Wam powiedzieć. Ja osobiście nie lubię się powtarzać, co nie oznacza, że nie składam życzeń. I tak sobie myślę, że zamiast powtarzać Wam utarte schematy, to tak szczerze, od serca, otwarcie powiem Wam, że życzę Wam po prostu wszystkiego dobrego, wesołych świąt, z rodzinką, bo dla mnie osobiście to jest priorytet, żeby spędzić czas z tymi najbliższymi, z tymi, z tą taką naszą podstawą istnienia, wiecie, o co chodzi. Myślę, że na wszystko jest najwyższy czas i pora. I to jest właśnie ten czas, w którym powinniśmy poświęcić go rodzinie. Życzę Wam również, żebyście jak najdłużej spędzili czas przy wigilijnym stole z osobami, którzy być może są przyjezdni. Poświęćcie im jak najwięcej czasu, a co jest jeszcze dla mnie bardzo ważne, to żeby święta były udane, żeby się nie kłócić, żeby wszystkie jakieś takie drob- drobnostki zostawić na kiedy indziej. I jeszcze jedna bardzo ważna sprawa. Tak sobie myślę, że yy, nie tylko ludzie mają Wigilię, więc pamiętajcie też o swoich zwierzątkach i nie tylko swoich zwierzątkach, które w tym momencie, kiedy wy fajnie spędzacie czas, mogą marznąć lub głodować, więc pamiętajcie o nich. Ja już lecę, bo już uszykowany, zaraz śmigamy do rodzinki. Jeszcze raz wesołych świąt. Życzę Wam jeszcze dużo wapnia i mocnych kości na masę challenge'y, które weźmiecie na klatę w przyszłym roku. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!